Startujemy!
Hej, witajcie, z tej strony Gabor, a to jest Funny Moments.
Funny moments.
Ja sam mam klatkę schodową, ale jednak, znaczy klatkę schodową, co ja gadam ja?
Ostry TV, ale super nick. To skupienie.
Ja mam jedno piętro, mieszkam na piętrze, dom jednorodzinny i też mam schody, ale nie mam takie ładne schodki drewniane, a nie takie jakieś zardzewiałe.
<laughs> Jak się wystraszył. Ale cofnięte jest. Ale dobrze zmontowane.
Coś się na mnie rzuciło i gra się wyłączyła.
Oj. Zoom, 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 zoom.
Co, pozwólcie, że sobie podjaśnię monitor, dobrze?
A, już zoom, już zoom. Troszeczkę zoom jeszcze odpaliło.
Pozwolicie mi? Przypominam, że w podstawce przeszedłem do 50 i umarłem.
Jak się wystraszył.
Zostaw mnie!
<laughs>
Już nie szum mi długa dawniej. Umarłem, umarłem, idę na ryj.
O nie!
Spoko, żyję. Zostaw mnie!
Ojej! Zdjął słuchawki. Czemu zdjąłeś Gabo słuchawki?
Się mniej boję, bo się zesrałem raz.
<laughs> O nie!
Zostaw mnie! Ja może posłucham tej gry, puść mnie!
Oh my god.
Wyłącz to! Puść mnie! Nie chcę się cofać. Disconnect, ktoś idzie! Cofam się. Jezu! Nie mogę!
Najgorsza gierka, jaką widziałam.
Nie mogę się ruszać!
Ale ta muzyka w tle.
Dobra, już nie? A ja spadam.
O nie.
Restart!
Nie.
Ty śmieciu!
Się wydarzył.
Moja zasada jest... Ty śmieciu pierdzielony! Wal się na ryj, gościu!
<laughs> Troszeczkę taki jest zajaśnięty, więc Gabo cały czas zajaśniętą dał.
Pozdro dla tych, którzy grają w horrory bez dźwięku. To są w ogóle jakieś ćpetki największe. Zgon natychmiastowy. Da się od tego uciekać.
<laughs> Za trąbką.
Przejasne, nie uciekamy, uciekamy.
Cartoon Cat.
Spoko, gościu, ryj. Nie drij mordy, gościu.
Nie drij mordy, gościu.
Jak się tego przyzwyczai. Mogę się ruszyć.
Ja Gabora poznałam się na Instagramie, więc easy.
Dziękuję za oglądanie.
Póki co według mnie najlepsza wersja tej gry.
O nie, najgorzej.
30 sekunda gameplayu, słychać strzały. Jezus, jaka czułość.
Chyba oglądałam ten odcinek.
Downie! Dziecka mi jakieś wyskakują. Słychać strzęp w prawej słuchawce. To jest New Unity Project, co ty ze mną robisz?
Oj.
Oczywiście, że tak.
Znowu dzieciak.
Się mniej robi straszne to, ale ciągle dreszcze mam. Szczęście. <laughs> Właśnie tego powodu, śmieciu.
<laughs> I śmieciu.
Dupy dał. Padłem jeszcze. Daj mi tą grę wyciągnąć 10 minut. 8 razy do mnie dzwonisz na mesku i dopiero później działa, ale sorry, że gram straszną grę i im dłużej będziemy gadać, tym mniej muszę w nią grać, dobrze?
O nie, Marika, kobieta. O nie, najgorzej.
Do 8 osób, które za oglądanie.
Gadają przez telefon.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do następnego zapraszam do łapkowania, subskrybowania, komentowania, udostępniania, klikania w dzwoneczek, grupę na Facebook, serwer Discord oraz fanpage. Wszystko macie w opisie, dajcie znać, oczywiście.
Jezu. Ale to było creepy. Dobra, ja kończę, dziękuję za oglądanie. Na kanał wlatuje 18 Agario, także elo.